Witajcie na kanale BajkoPrzygody. Czas na kolejną piękną bajkę.
Szymek samochwała. Szymek uwielbiał być w centrum uwagi. Zawsze, kiedy coś się działo, on musiał być tym, który opowiadał najciekawsze i najbardziej niesamowite historie. Nieważne, czy to była zabawa na podwórku, lekcja w szkole, czy rozmowa podczas obiadu. Szymek zawsze znajdował okazję, by powiedzieć coś nieprawdopodobnego, co miało wszystkich zachwycić. Pewnego dnia, wracając ze szkoły, zauważył dzieci z sąsiedztwa bawiące się na placu zabaw. Pomyślał, że to świetna okazja, by opowiedzieć im trochę o sobie. Pełen entuzjazmu podbiegł do nich i się przywitał. Cześć! Zawołał pełnym radości głosem. Czy wiecie, że wczoraj robiłem salta jedno za drugim i tak przez godzinę? Oznajmił, wypinając dumnie pierś do przodu. Przez godzinę? Jesteś pewny? Spytała Zosia, unosząc brwi. No jasne, a może nawet trochę dłużej i bez żadnego odpoczynku, zapewnił ją Szymek. To pokaż nam te salta, zaproponował Tomek. Szymek przez chwilę udawał, że się zastanawia, po czym wzruszył ramionami. Teraz nie mogę, boli mnie noga, ale następnym razem na pewno wam pokażę. Dzieci spojrzały na siebie wymownie, ale nic nie powiedziały. Już nie pierwszy raz słyszały od Szymka podobne historie. Kilka dni później, na przerwie w szkole, Szymek znowu znalazł okazję, by wszystkich zadziwić. Widzieliście, jak daleko rzucam piłką? Zapytał, wchodząc na boisko. Ostatnio prawie trafiłem do bramki z drugiego końca. Naprawdę? Zdziwił się Krzyś. Tak. Szkoda, że tego nie widzieliście, było na co popatrzeć, rzekł zadowolony z siebie Szymek. To może spróbujesz teraz? Zapytał Wojtek, podając mu piłkę. Szymek złapał ją pewnie, ale zamiast rzucić, westchnął teatralnie. Dzisiaj nie mam siły. Za dużo trenowałem wczoraj i teraz muszę się zregenerować, wyjaśnił szybko. Koledzy znowu spojrzeli na siebie i pokręcili głowami. Już przyzwyczaili się do tego, że Szymek najpierw opowiada niestworzone historie, a potem zawsze ma jakąś wymówkę. Tego samego dnia na lekcji plastyki Szymek chwalił się, że potrafi narysować wszystko: zwierzęta, samochody, budynki, a nawet portrety. Kiedyś narysowałem tak realistycznego lwa, że moja mama myślała, że to zdjęcie, powiedział z dumą. Pokaż nam, Szymku, prosiła Ola. Szymek zaczął coś rysować, ale po chwili odłożył kredki. Dzisiaj trochę boli mnie ręka, może innym razem. Dzieci westchnęły, bo znowu słyszały to samo. Kiedy Szymek był w swoim domu, też chętnie się przechwalał.
Mamo, dzisiaj byłem najlepszy w klasie z matematyki, zawołał zaraz po powrocie ze szkoły. Naprawdę? Zapytała mama, uśmiechając się. Tak, rozwiązałem wszystkie zadania w głowie, nawet nie musiałem niczego zapisywać. To wspaniale, pochwaliła go mama. Może pokażesz mi, jak to zrobiłeś? Oj, mamo, teraz nie mam czasu, machnął ręką Szymek. Każdego dnia wymyślał coraz to nowe historie, by zaimponować wszystkim dookoła. Jego pomysły na opowieści były coraz bardziej wymyślne. Twierdził, że kiedyś przejechał rowerem na jednym kole przez całe podwórko, że widział prawdziwego dzikiego kota w lesie, a nawet, że potrafi wyczarować coś z niczego. Pewnego dnia w szkole ogłoszono zawody w skoku w dal. To coś dla mnie, powiedział Szymek. Skaczę tak daleko, że mogę przeskoczyć kałużę na całej szerokości chodnika. To świetnie, ucieszyła się pani nauczycielka. Może w końcu ktoś pobije szkolny rekord. Szymek uniósł głowę wysoko, tak jakby już czuł się zwycięzcą, chociaż nagle w jego głowie pojawiły się wątpliwości. Tak naprawdę nie trenował nigdy skoku w dal. A co będzie, jeśli nie wygra? Nie było już jednak odwrotu. Teraz nie mógł się wycofać z konkurencji. Dzień zawodów w skoku w dal zbliżał się wielkimi krokami. Szymek opowiadał każdemu, że jest murowanym kandydatem na zwycięzcę. Przeskoczę tak daleko, że nikt nawet nie zbliży się do mojego wyniku, chwalił się na przerwie. Myślę, że mam spore szanse na ustanowienie nowego rekordu szkoły. A dużo trenujesz? Zapytała Ola, która również zapisała się na zawody. Szymek wzruszył ramionami. A niby po co? Już jestem najlepszy, odpowiedział od niechcenia. Przez następne dni wszystkie dzieci biorące udział w zawodach trenowały intensywnie na boisku, mierząc swoje skoki, poprawiając technikę i słuchając rad nauczycielki. Tylko Szymek stał z boku i z uśmiechem przyglądał się im. Po co tak się męczą? Mówił sam do siebie. I tak ich pokonam. W końcu nadszedł dzień zawodów. Uczniowie ustawili się na boisku, a nauczycielka wyjaśniła zasady. Każdy miał trzy próby, a osoba, która skoczy najdalej, wygrywa. Pierwszy skakał Krzyś. Wziął rozbieg, odbił się mocno i wylądował, uzyskując całkiem dobrą odległość. Dwa metry i dwadzieścia centymetrów, ogłosiła nauczycielka. Dzieci zaczęły bić brawo. Następnie Ola wykonała swój skok. Dwa metry i trzydzieści pięć centymetrów. Szymek uśmiechnął się pod nosem. Teraz ja wam pokażę, powiedział pewny siebie i ustawił się na linii startu.
Wziął głęboki oddech. Już miał zacząć rozbieg i nagle zdał sobie sprawę, że nie ma zielonego pojęcia, jak oddać poprawny skok. Nie słuchał pani nauczycielki, która tłumaczyła zasady konkurencji. Postanowił więc sprytnie wycofać się z walki. Ach, mam za śliskie buty! Rzucił szybko wymyśloną wymówkę. Rozumiem, ale możesz chociaż spróbować, zachęcała go nauczycielka. Szymek stanął ponownie na linii startu. Rozpędził się, ale tuż przed momentem odbicia zatrzymał się nieoczekiwanie. Szymku, co się stało? Czy poślizgnąłeś się przez buty? Zapytała zatroskana nauczycielka. Nie o to chodzi, po prostu coś zabolało mnie w kolanie. Mruknął, chociaż nic tak naprawdę mu nie dolegało. Pani nauczycielka nie chciała ryzykować kontuzji Szymka, więc z żalem zaproponowała, by nie próbował już skakać. Szymek odetchnął z ulgą, choć pomyślał, że jego przechwałki nie zawsze mają dobre konsekwencje. Kiedy wszyscy oddali swoje skoki, nauczycielka ogłosiła pierwsze miejsce. Najlepszy wynik ma Ola. Dwa metry i trzydzieści pięć centymetrów. Gratulacje! Dzieci biły brawo, a Ola uśmiechała się radośnie. Szymek stał z boku niezadowolony. W głowie już układał kolejne wymówki, że źle spał, że miał złe buty, że wiatr mu przeszkodził, ale w głębi duszy wiedział, że tak naprawdę po prostu nie trenował. Po zawodach dzieci wróciły do klasy. Wszyscy rozmawiali o skokach, chwalili Olę i wymieniali się wrażeniami. Fajnie było, powiedział Krzyś. Może następnym razem będą wyścigi biegowe na czas. Mam nadzieję, na pewno bym wygrał, rzucił odruchowo Szymek, zanim zdążył się zastanowić. Dzieci spojrzały na niego z niedowierzaniem. To może zaczniesz trenować? Zapytała Ola. Bo na razie tylko opowiadasz, a w zawodach jakoś nie widać twojej niezwykłej formy. Szymek zrobił się czerwony na twarzy. Przez chwilę miał ochotę coś powiedzieć, wymyślić kolejną historię. Ale powstrzymał się, bo czuł, że nie byłoby to w porządku. No, może masz rację, mruknął, rozkładając ręce. Szymek wracał do domu ze spuszczoną głową. Zwykle po szkole miał mnóstwo do powiedzenia. Opowiadał mamie i tacie o tym, co się wydarzyło, co robił, w czym był najlepszy. Ale tego dnia był milczący. Szurał butami po chodniku, zastanawiając się nad swoim dotychczasowym zachowaniem. Z każdą chwilą czuł, że coś ściska mu gardło. W końcu, gdy tylko przekroczył próg swojego domu i zobaczył mamę, łzy same napłynęły mu do oczu.
Szymku, co się stało? Zapytała z troską, podchodząc do niego i mocno go przytulając. Chłopiec nie odpowiedział od razu. Nie mógł zebrać się na odwagę. Po chwili do pokoju wszedł także tata i zachęcał go do wyrzucenia z siebie złych emocji. Synku, opowiedz nam, co się wydarzyło, powiedział spokojnym głosem. Szymek pociągnął nosem i wytarł oczy chusteczką. Wycofałem się, wyszeptał. Wycofałeś się? Powtórzyła mama, nie rozumiejąc sensu tych słów. Odpuściłem zawody skoku w dal, wyjaśnił drżącym głosem. Przez ostatnie dni mówiłem wszystkim, że będę najlepszy i na pewno wygram. A potem wiedziałem, że tak się nie stanie, więc zrezygnowałem. Tata usiadł na krześle i spojrzał na niego uważnie. Bałeś się, że nie będziesz tak dobry, jak mówiłeś, powiedział tata, a Szymek spojrzał na niego z błyskiem w oku, bo tata dokładnie zrozumiał jego problem. Postanowił więc opowiadać dalej. Ja chyba chciałem, żeby wszyscy mnie podziwiali. Mama pogłaskała go po głowie. I dlatego opowiadałeś te wszystkie historie? Szymek kiwnął głową i spuścił wzrok. Tak, bo jak mówię, że coś umiem najlepiej, to mam wrażenie, że wszyscy patrzą na mnie z podziwem. Mama objęła go ramieniem. Szymku, masz zarówno mocne strony, jak i te słabsze, jak każdy z nas. Nie da się być najlepszym we wszystkim, a przypisywanie sobie nieprawdziwych cech do niczego dobrego nie prowadzi. Warto skupić się na swoich talentach, a potem pracować ciężko, by je rozwijać. Wtedy z pewnością zyskasz szacunek i uznanie. Czy twoi koledzy trenowali ciężko do zawodów? Zapytał tata. Tak, przyznał Szymek. Ola skakała codziennie, Krzyś ćwiczył w domu, a ja... ja tylko mówiłem, że jestem najlepszy. I co teraz o tym sądzisz? Zapytała mama. Szymek zamyślił się przez chwilę. Myślę, że gdybym ćwiczył tak jak oni, mogłoby mi pójść bardzo dobrze, powiedział powoli. Ale chyba bardziej martwi mnie to, że nie byłem uczciwy wobec moich kolegów. Tata pokiwał głową z uznaniem. Ale potrafisz się przyznać do błędu. To pierwszy krok do tego, żeby coś zmienić. Następnego dnia Szymek wszedł do klasy nieco wolniejszym krokiem niż zwykle. Czuł lekki ścisk w żołądku, bo domyślał się, że najważniejszym tematem będą wczorajsze zawody. Kiedy podszedł do swojej ławki, zauważył Olę i Krzysia. Cześć, Szymek, przywitała się Ola z uśmiechem. Jak tam po wczoraj? Szymek westchnął, ale tym razem nie miał ochoty wymyślać żadnych historii. Hmm, nie poszło mi najlepiej, powiedział cicho.
Myślałem, że wygram, ale nie trenowałem tak jak wy. Krzyś spojrzał na niego ze zdziwieniem. Serio to mówisz? Zapytał. Szymek skinął głową. Tak. I chciałem was też przeprosić za moje przechwałki. Myślę, że one były wobec was nie w porządku. Ola podrapała się po głowie, nie wiedząc, co powiedzieć. Poczuła duży szacunek dla Szymka za jego szczerość. Fajnie, że to powiedziałeś. Jesteś naprawdę świetnym kolegą, zawołała w końcu. Może następnym razem poćwiczymy razem? Dodał Krzyś z entuzjazmem. Szymek poczuł radość i ulgę. Mając takich przyjaciół, czuł, że może w każdej sytuacji być sobą.
Dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka. Zostań z nami na dłużej i zasubskrybuj nasz kanał.